Cześć, witam w kolejnym odcinku. <laughs> O, tato sobie pokorzysta z życia. Tak się zastanawiam, że i tak na wakacje przeważnie spada aktywność w oglądaniu i coś myślę, że na ten czas wakacji po prostu będziemy robić filmiki raz w tygodniu. Ustalimy sobie jakiś dzień. Nie wiem, jaki dzień wam będzie najlepiej pasować. Może dajcie znać w komentarzach, jaki dzień tygodnia będzie wam najlepiej odpowiadał na filmik. I zobaczymy, jakie będą wyświetlenia, bo teraz już zaczynają spadać i boję się po prostu, że będą znowu spadać, a nie chciałabym tego po prostu. Chciałabym, żebyście oglądali mnie na okrągło, jednak jest mi bardzo miło i w ogóle super, strasznie się cieszę i motywuje mnie to do dalszych filmików i naprawdę chciałabym, żebyście oglądali na bieżąco moje filmy, a aktywność strasznie spadła, więc jest naprawdę źle. <laughs> Ostatnio było po 5, po 3 tysiące wyświetleń, a teraz mamy zaledwie niecały 1000 pod ostatnim filmem. Może jak będziecie już to oglądać, to będzie wbite ponad 1000, więc nie wiem, zobaczymy. Dla mnie to no teraz to jest trochę mało, jak tak już mam więcej wyświetleń, to jednak chciałabym mieć więcej. Zobaczę, ile pod ostatnim filmem i ile pod tym filmem będzie wyświetleń i wtedy zadecyduję, czy filmy będą się pojawiać raz w tygodniu. Jednak na wakacje będzie to też dla mnie udogodnienie, bo non stop coś też robimy, więc nie zawsze będzie czas na robienie filmów, a już w ogóle będzie go mniej w sierpniu, jak mój młody będzie miał wakacje, więc no niestety <laughs> zobaczymy, jak mi się uda nagrywać, bo tak jak są w przedszkolu, to jest fajnie, bo mam ciszę i spokój i mogę wam ponagrywać filmiki, a jeśli oni nie są w przedszkolu razem z Igorem, no to będą mi tutaj hałasować i jednak tak się nieprzyjemnie ogląda. Także myślę, że wprowadzimy sobie do sierpnia, do końca sierpnia filmiki raz w tygodniu, a później już będzie na bieżąco, tak jak zawsze, jest to 4 dni. Złapałam samiczkę, na razie sobie zostanie tutaj do wieczora, w sumie jest 18, ale jeszcze jest ciepło, więc na spokojnie jak się ochłodzi, dopiero wrzucę ją do maluchów, bo na pewno by się nagrzała od nich, one się na nią uwalają, także znowu by się gotowała. Dałam jej Pulmorabit, także zobaczymy, jak będzie działać. No na razie w ogóle totalnie nie chce pić, więc zobaczymy, co tutaj z niej będzie. Ogólnie nie wygląda jakoś tragicznie, schłodziła się, jak biegała na ziemi, także jest ok. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądać. No myślę, że za godzinkę już przeprowadzę tą samiczkę, bo ona siedzi bez wody, bez niczego, ale siedzi w chłodnym, więc też jest ok. Zobaczymy, co z nią tam będzie. Znaczy, byłam, to było wszystko w porządku, więc zobaczymy. Postanowiłam, że chyba już ją odsadzę od tych maluchów. One w sumie skończyły już, znaczy jutro skończą dopiero 8 tygodni. Ja chciałam podtrzymać znowu jak zwykle do 9 tygodnia, chociaż do 10 nawet, ale przez te upały nie podtrzymam dłużej, bo po prostu nie chcę, żeby się samiczka męczyła. Poidełko obniżę, zostawię im więcej wody, bo to takie chlejusy.
No nic, już oddzielę samiczkę. Skoro jest już na nowej klatce, to nie będę kombinować i przenosić jej tu i tam. Bez sensu to w sumie. Ach, no dobra, także samiczka już odsadzona od maluchów. Maluchy zostają. Tutaj samiczka już się zaczęła ślinić. Ojejku, niunia, masakra. Wodę oczywiście nie chcę pić. Zaraz przyniosę, w sumie za niedługo przyniosę tą samiczkę drugą, wsadzę ją do tamtej klatki i zobaczymy, jak ta się będzie sprawować. A to ma być jeszcze cieplej, masakra. Już za dużo strat mieliśmy, żeby sobie pozwolić na kolejne i mam nadzieję, że uda nam się w końcu to opanować. W sumie mogłam ją później wsadzić do tej klatki, ale też nie chciało mi się za nią uganiać później, a jak przy okazji była tutaj, no to ją złapałam i wsadziłam do klatki. Nie wiem, zobaczymy. Kurde, muszę chyba te klaty obić styropianem, bo znajomy ma obite na działce właśnie do Luny i kropelki, co czasem się przebijają na filmikach. I powiem wam, że u nich jest fajnie chłodno w klatkach. Nie sądziłam, że to aż tak izoluje i chyba będę musiała tak zrobić, chociaż tutaj na bokach to i tak w sumie nic nie da, jak wszędzie jest gorąco, a tutaj nie ma przewiewu. Na pewno jak już zamkniemy króliczarnię i zrobię sobie tutaj drzwi, na pewno będzie siatka, taka zwykła plastikowa siatka z większymi oczkami, żebym mogła powtykać butelki, a butelki przekroję sobie na połowę i zrobię sobie taki ekokolor, tak jak wam mówiłam. I tutaj zawsze wieje w tą stronę, więc będzie na moją korzyść, ponieważ chłodne powietrze będzie nawiewane tutaj do właśnie króliczarni i te króliki będą miały chłodno. I może zamiast pleksy dam okno w razie czego, żeby też ten przeciąg tutaj był i żeby to chłodne powietrze, które napływa, sobie przepływało właśnie tędy. I kurczę, mam nadzieję, że mi się uda to zrobić w przyszłym roku, bo w tym roku to wątpię, żeby mi się udało z klatkami, ponieważ dużo musiałam niestety wydać na zrobienie kostek siana <clears throat> dla królików. Wszystko poszło na paliwo, wiadomo, paliwo teraz drogie, więc no po prostu katorga i nie będę miała w tym roku na klatki. A już miałam zaczynać budowę, już <clears throat> ze znajomym rozmawiałam, miał mi wysłać wycenę, no ale niestety muszę się wstrzymać, bo wszystko poszło na siano. Może trochę siana sprzedam, czekam, aż ktoś kupi tego samczyka. Tutaj już na początku lipca samczyk niebieski pojedzie do nowego domu. Samiczka niebieska, nie wiem, zobaczymy. Na razie Kamil nie odpisuje, więc zobaczymy, bo chciałabym kupić. Jeśli nie, to też mam dla niej domek, więc niebieskie u mnie raz, dwa znajdą domek nowy. Zobaczymy, jak reszta królików, bo właśnie w lipcu będę miała tamten miod na sprzedaż. Ja ją chyba muszę do piwnicy wsadzić. Ja nie chcę, żeby ona się męczyła. Samiczka wróciła już na swoją klatkę, zabrała się oczywiście za jedzenie, także super. Wygodniała i ma apetyt, więc jest dobrze. Niech sobie poje. Już jej pomieszałam karmę tą zwykłą na tucz razem z tą dla matek karmiących. No zobaczymy. Ja tam jeszcze mam klateczkę, więc Na spokojnie w razie W, jak będzie naprawdę gorąco w dzień jej wykotu, to na spokojnie wykoci się w piwnicy i raczej będę ją tam zamykać codziennie razem z tamtą samiczką, bo one najgorzej to przechodzą, jest po prostu porażka. Wodę ma, także jest ok. Tutaj jeszcze samiczkę później przyniosę, jak się ochłodzi. Kurde, z tego smoczka chyba kapie. No muszę przypatrzyć się, bo wiem, że w paru smoczkach, chyba dwóch mi kapało i może postaram się to przedmuchać sprężarką. Jeśli nie pomoże, to będę musiała kupić nowe smoczki. Tutaj o tej klatce Wam mówiłam. Tutaj już dałam samiczce wodę i jutro przyniosę tutaj poidełko. Na pewno napełnię je wodą, bo samiczki będą tutaj korzystać i ta klateczka zostanie sobie na wykot. Jak tam w razie W, na pewno jak będzie gorąco, to tą samiczkę tutaj przyniosę i ona sobie tutaj zostanie, żeby się wykociła. Jak się wykoci, to wezmę po prostu maluszki, przeniosę tam do klatki na dworzu i samiczkę będę tam wkładać na noc i tak myślę, że tak zrobię i zobaczymy, jak będzie. Ona już dwa mioty wychowała ładnie, więc mam nadzieję, że trzeci też wychowa mimo warunków ok. No zobaczymy. Taki mam plan, ale czy tak zrobię, to też się okaże. No nie chcę, żeby cały czas siedziała w takiej ciasnej klatce, bo to jednak taka tymczasowa w sumie to było dla mojego pieska, jak była malutka. Miałam jeszcze jedną klatkę, ale dałam teściowej na części, żeby sobie porobiła z nią coś, bo chciała do borówek na ogrodzie, więc niestety została mi tylko ta klateczka. Mam w sumie jeszcze jedną taką po świnkach morskich kiedyś miałam, to może ją też przyniosę i te dwie samiczki będą sobie w niej siedzieć. No zobaczę. Dobra, samiczka trafiła już do klatki. Oj, od razu lepiej, wychłodziła się. Teraz może pojeść, bo tak to <laughs> nie słabo pojadła dzisiaj. No i maleństwo. Tu reszta maleństw. <laughs> Dobra, wodę wszystkie mają, jedzonko mają. No to ja dzisiaj już mam wszystko zrobione. Dobrze, że jest ciepło, moi drodzy widzowie, bo właśnie wypełzł mi maluszek i patrzę sobie, on biedny tam pod mamusię próbuje się schować. Małe maleństwo kochane. Jest 21 stopni, zobaczcie, jak kot na samicę się męczy. W dodatku jest chłodno, bo wieje tutaj wiaterek. A ona biedna, kurde, tutaj dyszy. Dobra, samiczka dostała wodę, także teraz będzie sobie mogła pić. Chyba nie będzie za wysoko. Nie wiem, mam nadzieję, że nie. <laughs> Ej, nie, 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 nie. Jabłuszko jej dałam kawałek. Tak, tam masz wodę, no. Powinna sięgnąć. Inaczej się nie dało tego zaczepić, tam by było za nisko. Ciapuszka naszego przestawiamy i czekamy na gościa, który będzie nam robił kostki.
Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij dać łapeczki, subskrypcji. Trzymajcie się, hej!